Cześć, tu Dionizo. Witam w kolejnym odcinku Kwadratowe Życie. No jak widzicie, trochę się poprawiło. W skinie już ustawiłem swój na dobre, znaczy tekstur pack. Yy, zrobiłem nieskończone źródełko. To pierwsze. Nie wiem, czy pokazywałem wam, ale trochę powiększyłem mój dom. Tutaj już byliśmy. Tutaj chyba też, ale dorobiłem podłogę. A tutaj zrobiłem sobie takie dziwne miejsce. O! Nie wiem, ku czemu ma to służyć, wiem, że się przyda. Zaraz wam jeszcze pokażę drugą część. Tylko strasznie mnie wypycha. O! Jesteśmy. No to druga część korytarza. I tutaj nie wiem, powiększę chyba pokój i zrobię tutaj chałupkę. Idziemy dalej. Ale ta woda mnie wkurza. O Boże. Dobra. Tutaj zrobiłem wyjście ewakuacyjne w razie jakiś... Albo no w sumie to wejście na łow. Nie chce mi się już wychodzić. Dopracuję jeszcze, żeby ładnie wyglądało. Co tam mogę jeszcze wam wspomnieć? Zaraz wam pokażę. Gór... O, niestety noc się zbliża. To później wam pokażę. Najpierw się wyśpimy. Widzimy się na drugi dzień. Dobrze, już jest dzień, więc możemy ruszać dalej. Tutaj mam drabinę. Nie wiem, czy to widzieliście. To raczej tak. Trochę podrasowałem tutaj. No tutaj mam takie rzeczy. Zaraz wam pokażę, do czego służy tamta drabina, co widzieliście na ekranie przez chwilę. Tutaj też jakiś pokoik mały. Nie mam jeszcze zastosowań do tych pokoi, ale myślę, że w końcu je znajdę. No. O. Jestem na górze. Tutaj myślę, że zrobię po punkt obserwacyjny.
Ale się jeszcze zobaczy. O, jesteśmy na dobrej ścieżce. Co dziwne, znalazłem na tym sejwie bardzo fajną rzecz. A tak dokładnie, to znalazłem tutaj pierwszą chałupkę, jaką zaczął budować C D S G. Chyba jakoś tak. Nie wiem. Patrzcie. Tutaj już udoskonaliłem, ale to jest jego dom, w którym zaczął budować. I co wam mogę jeszcze powiedzieć? No nie wiem. Ten odcinek raczej też będzie krótki, ale chcę... Muszę je zwiększyć oglądalności. Nie wiem, trzeba trochę popracować. O! Grzyb. Heh, w liściach rósł sobie. Próbuję zrobić mój pomnik mojej postaci, ale mam za mało wełny. A dwa to jest... Nie wiem, jakie są wymiary postaci, więc będę musiał to trochę poszukać tego w internecie. No, dzisiaj chciałem wam pokazać, jakie zmiany zaszły, bo praktycznie już wszystko mam wybudowane. Teraz wystarczy tylko pomyśleć, co i jak zbudować. No nie wiem, na razie przerzucę się na Forstory, jak przyjdą jakieś pomysły albo inne rzeczy, albo sam wpadnę na jakiś pomysł, to to porozmawiamy. Teraz myślę o szukaniu kopalni jakiejś i znalezieniu w nich rud żelaza i zrobieniu kolejki. Aha, i jeszcze jedną rzecz chciałem wam pokazać. Idziemy, idziemy, idziemy. Tutaj próbowałem zrobić trupią czaszkę, ale mam za mało białej wełny, a było trochę mi potrzebne. Tutaj bawiłem się obsydianem trochę. Niepotrzebnie go zużyłem, a teraz nie mogę go nic wykopać, bo diamentowy kilof gdzieś zawieruszyłem. A no tak, znalazłem diament w takiej dużej jaskini. No i tutaj wysadziłem moje trzy T N T. No, niestety miał to być ładny poligon, no się stało to. Ale za to odkryłem tutaj jakąś kopalnię. Będzie trzeba ją kiedyś zwiedzić. Albo w sumie możemy już ją zwiedzić, skoro... Albo... Dobra. Wejdziemy tam tylko na chwilę.
A propos skinów, skin, znaczy tekstur paków, Boże. Yy, niestety zapomniałem je wstawić, nie wiem kiedy je wstawię. Nie chce mi się w ogóle tego wstawiać. Dobra, to tak, weźmiemy sobie pochodnie. Straciłem pochodnie od ostatniego wybuchu. Teraz mam trochę problem, bo węgiel też straciłem. Dobrze. Mamy pochodni. To weźmiemy w razie W. Zrobimy, a nieważ. Dobra. Możemy wyruszyć na mini przygody. Do kopalni i z powrotem. <laughs> Niestety limit moich, moich filmów nadal jest dziesięć, nie no, więcej niż dziesięć minut, ale wolę nie ryzykować i nie puszczać dwóch części naraz. Ale spokojnie, niedługo to poprawię. Dobra, wbijamy się. A nie, tu byłem. O, odkryłem moją starą kopalnię. No, to niestety po przygodzie. Nie ma tu nic ciekawego, chyba że to nie ta kopalnia. O, dobra. To jest ta. No niestety to ta kopalnia. A to ja zrobiłem moim dynamitem niedawno. No i co? No trudno. Musimy się rozstać. Ten odcinek jest wyjątkowo krótki. No, ale postaram się mm, zrobić jeszcze kilka rzeczy, zanim skończę film. Chciałbym tutaj jeszcze zobaczyć. Albo dobra, już was nie będę męczył. Dobra, to na razie zapraszam na następny odcinek. W następnym odcinku postaram się zbudować mój pomnik. No i to wszystko. Narka.